Witam wszystkich. Powoli zbliżamy się do zakończenia testów mini kampanii narracyjnej Skarby Ma'tangi. W tym momencie będziemy rozgrywać trzeci scenariusz, który będzie dotyczyć walki o relikt, którego to zdobycie spowoduje, że każdy z graczy dostanie do wyboru jakieś specjalne relikty, artefakty do wykorzystania w następnej grze, które z jednej strony nie są wymienione w podręczniku, z drugiej zdecydowanie już teraz możemy powiedzieć, wpływ, siła, moc tych artefaktów znacząco, przynajmniej w poprzednich grach, wpływała na wyniki starć. Tatiano, czy chciałabyś coś dodać?
Czy chciałabym coś dodać? Liczę, że rozgromię armię Arox. <laughs> Jak zwykle nie mam nic więcej do dodania. <laughs> I ta super cisza.
I tu się tak... Dobra, czyli do mnie.
To nas wygrałeś.
No okej. Rzucę aktywację.
Dwa oddziały.
Tak jest. Pierwszy będzie Desaurus, który po prostu uderzy z małym tylko i wyłącznie zwrotem. Reptilianie, którzy spróbują się pomodlić.
Mhm.
Szóstka. Nic z tego.
Mhm.
Hmm, czyli po prostu wykonają zwykły ruch. Czyli do trzynastu. To nawet mniej. Okej, do ciebie.
Dobrze. Jeden oddział. Aktywuję Desaurusa.
E, trzy oddziały. Zaczniemy od małej grupy uświęconych. Okej, wszystko?
Dobrze. Dwa oddziały. Twoja kolej. Dwa oddziały ruszone.
Mhm, czwórka. No dobra. Mhm. Hej, czyli tak naprawdę zostały mi tylko dwie rzeczy, więc to nie będzie jakoś tam Diablo robić różnicy. <clears throat> Czyli Agulianie trochę się obrócą.
Ruszam się do przodu. dwanaście.
Bohaterowie.
Tak, możesz sobie wziąć kosteczkę swoją.
A, uciekło tam, dobra. U mnie piątka.
A, już znowu niespodziewaną bitwę zużyłem. Szóstka.
To przy...
Przerzucę.
zrobię przerzut frakcyjny. Nic to nie zmieni.
Podłączę się czempionem gniewu tu. Mm, tutaj moja grupa dowódcza pójdzie tu. Kolejna.
Mhm.
Czempion śmierci pójdzie do tego oddziału. Mag pójdzie tutaj. I mag rzuci szepty bogów.
Mhm.
Teraz mój generał, tak.
Mhm.
Generał podejdzie sobie i wyda rozkaz oddziałowi Dezaurosolu.
Mhm. Okej.
Nie. Siup.
Grupa dowodzenia do przodu i w bąblu łapie te dwa oddziały.
Mhm.
Czempion bogów po prostu przesunie się, żeby podpiąć się do uświęconych. Czempion natury podepnie się do reptilian. Mój mistyk spróbuję rzucić na mojego generała Szepty Bogów na minus dwa.
Mhm. Dobrze. Okej.
Udało się.
Dobra.
Cóż, za skałę. Sam generał przesunie się też za skałę.
Mhm.
Nie będę chciał wydawać żadnego rozkazu.
Dobrze.
Nie wiem, wydaje mi się, że... Taki szesnaście. Eee, ruszymy się na pewno mniej.
Okej. Sto lat. Wykulałem, wykulałem się cała jedna aktywacja.
Usłyszałam stolec. <laughs> Ty powiedziałeś pewnie sto lat, ale...
Dokładnie. Cztery.
Mhm.
Okej, to w takiej sytuacji Desaurus. Kolega ma plus sześć. On się chce obracać? Nie musi. Druga. Uświęceni. No, chłopaki będą musieli na pewno się trochę obrócić. Jest dwójka. Ten tutaj. Do sześć. Ostatni oddział to będą uświęceni na tyłach. No i w zasadzie, skoro mam dwie modlitwy, to jedną mogę teraz wykorzystać. Eee, sześć. To wymodlili, bo są wierni i tak mają siódemkę bazową.
Mhm.
Eee, będą, oczywiście to była kwestia modlitwy o zwinność.
Mhm.
dziesięć plus cztery, czyli do osiemnastu. No i oni będą zaraz za nim. Nie ruszają się na te pełne osiemnaście.
Dobrze, dobrze.
No i do ciebie. Został mi tylko jeden oddział.
Mhm. Trzy oddziały, czyli tych troszkę obrócę. Pójdą sobie do przodu.
Generał może w zasadzie być gdzie jest. No i spróbujemy wydać rozkaz.
Mhm.
Zobaczymy, co mi z tego przyjdzie. Na Desaurosa cztery mniej.
Mhm.
Jedynka. Udało się. Desauros zrobi mały zwrot i będzie chciał szarżować na Reptilian w hordę, tak jest.
Mhm. Hordę. Mhm.
Przede wszystkim rzucam za...
Pierwotny szał.
Dokładnie, na jeden dwa. Nie wpadłem, czyli tylko cztery, siedem ataków.
Tak.
Eee, trzy i mniej. Ciach, ciach, ciach. Tutaj mam jedynkę, czyli dojdzie mi jedna kostka.
Tak, twoja siła teraz jest, znaczy bazowo jaka jest siła?
To powinna być szóstka. Przypomnij mi się. Nie, dobrze powiedziałem, siła sześć.
Dobrze.
Siła sześć, reptilianie trójkowi, tak. Czyli trzy kości dodatkowe.
Mhm.
No i tylko szóstki nie będą raniły. Czyli to jest jeden, dwa, trzy podstawki i jedna rana.
Dobrze.
Dobra, to wszystkie akcje moich bohaterów.
Dobrze. Dołączę generała może do tego oddziału
Mhm.
i wydaję rozkaz reptylianom.
Dobra, cztery mniej. Udało się.
Udało się. Schodzi mi rozkaz kolejny. Zostało mi jeden. I reptylianie obracają się.
Mhm.
Szarżują w bok.
Jop.
Jako że się wcześniej już modlili, o zwinność im nie wyszło z tego co pamiętam, to nie modliłam się teraz o żadne przerzuty.
Mhm.
Niestety. Pierwszy szereg osiem ataków, drugi szereg i trzy grupa dowódcza inspiracja i plus dwa za szarżę i plus dwa za bok.
Mhm. Z inspiracją. Flanka. Mhm. Trójka. Czy czwórka?
Nie, czwórka. Czwórka.
Czwórka.
Mam pięć jedynek, czyli pięć kostek mi dochodzi do ranienia. To też było tutaj, to nie. I teraz tak, moja siła to jest cztery w szarży pięć,
Do siódemki.
czyli dwie kostki odejmuję
Tak, dobrze mówię, do siódemki.
i rzucam.
Tylko szóstki nie będą raniły.
Mhm.
Będzie tego siedem.
Tak, będzie.
Dobra, to będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem kostek.
Czyli siedem rzutów.
Dwa i mniej, dwie rany.
jeden, jeden, trzy.
Jeden, trzy.
jeden, trzy w dwudziestu centymetrach. I myślę, że jeden, trzy.
Kurczę. Naprawdę jeden, trzy?
E, Będę chciał użyć tej zdolności na tej hordzie przede mną.
Dobrze.
No zobaczymy, ile tego siądzie. Dwie rany, cztery, sześć ran.
Sześć ran.
Więc dobranoc. Oni od razu przejmują ten relikt za zabicie Desaurosa.
Tak. Mhm. A, już zdjęłam trzy już. Ale to już mogę zdjąć, bo oni nie będą zdawać testu zimnej krwi.
Tak, zgadza się.
Dobrze.
No, no i oni jeszcze mogą spokojnie zrobić konsolidację.
Tak, i tak właśnie zrobią. Taki był plan. Niestety trzeba było poświęcić te podstawki. Nic się na to nie poradzi. Ta rana sobie zostaje, ale ich już wycofam.
Czyli jakbym wyrzucił szóstkę, to byśmy zremisowali.
Tak.
Szukam szóstki. Nie.
Trzy oddziały.
Mhm.
Urządza mnie to, że tak powiem. Na wystarczająco. Desauros. Desauros będzie szarżował swojego Desaurosa.
Dobra.
czternaście z hakiem, piętnaście tak naprawdę. piętnaście z grupą. Szarżujemy. siedemnaście, czyli spokojnie.
Mhm. E, rzut za szał.
Tak. Padłam.
Wpadłem w szał.
Znaczy nie ja. <laughs> A raczej Desauros.
Mhm. U ciebie dziewięć będzie.
siedem, sześć ataków plus trzy, plus dwa za szarżę.
Tak. Czy mniej?
To są, na szczęście to są te niebieskie kostki.
Mhm. Ta szóstka też była w tym rzucie.
Tak, tak, wiem. Zrzucam innymi kostkami, więc to w sumie widać.
Mhm.
Jedna jedynka. I teraz moja siła w szarży to jest siedem do siedmiu, tak?
siedem do siedmiu.
Czyli nic.
Tak jest. Mhm.
Dobrze.
I tam jest sześć kości.
Tak.
Czyli sześć ran wbite. Czyli zostanie mu jeden punkt życia.
Mhm.
I teraz tak. Kto jest w dwudziestu? Są. Więc zadeklaruję ten oddział na potrzeby umiejętności.
Dobrze.
dwa, cztery, sześć. Szukam jedynek i trójek. Dostaną dwa, cztery, sześć obrażeń.
Proszę. Masakra. Mojej reptilianie. Prawie zniszczona horda. Właściwie już zniszczona horda. Połowa oddziału, który wcześniej był całą szesnastką, próbowała teraz zaszarżować na osiemnaście centymetrów na hordę uświęconych Aroksu. Mieliśmy tutaj osiemnaście centymetrów, ale dzięki grobowemu kapłanowi miałabym plus trzy centymetry do szarży, czyli piętnaście. Więc musiałam wyrzucić dwójkę i trójkę przynajmniej. A oto mój rzut na szarżę. Dlatego teraz pokornie przesunę się dziesięć centymetrów do przodu i pozwolę Damianowi się obrócić. Ok, więc mój Dezaurus z grobowym ołtarzem postanowił, że zaszarżuje sobie na tych Liagulian na piętnaście centymetrów, czyli jego bazowe dziesięć plus pięć na kostkach. Oto mój rzut na szarżę. Także znów idę do przodu i pozwalam się obrócić. Więc tak. Ci obracają się i pójdą do przodu. Ciekawe, czy tam się zmieszczą. No trudno. piętnaście.
Rzut za aktywację.
Dobrze.
Dwie. Zacznę od Liagulian, którzy będą chcieli się pomodlić o przerzuty trafień, o, o szczęście.
Dobrze.
Są wierni. Piątka udało się, czyli to całe dwa, dwa, dwa i dwa.
Mhm.
osiem kości.
Mhm.
D chodź tu.
O co się pomodlili jeszcze raz?
Dwój... Yy, szczęście, przerzuty trafień. Yy, dwójki z przerzutami. No to tak, to...
To spada, to spada, to spada, ale są cztery jedynki.
Mhm, tak, widzę je dobrze.
Jeden, dwa, trzy, cztery.
Widzę je dokładnie.
Tu jest jeszcze dwójka i jedna jedynka.
Mhm, świetnie.
E, trzy do trzech, czyli na czysto.
Tak.
Trzy mniej na ranienie. Nie, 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 nie i nie. E, jeden, dwa, dwie i pół podstawki. No dobra.
Ale nieźle sobie Liagulianie radzili.
Jako drugą aktywację obrócę tych Liagulian. No niestety bardziej nie mogę.
Mhm.
I to jest to. Oni będą chcieli później powolutku dreptać w tę stronę.
Dobrze. Trzy oddziały. No nie, no po prostu. Nawet szepty bogów mi nie pomogą.
Dobra, dwie kostki na ilość aktywacji.
Dobrze.
Eee, to byłyby dwie. No i szczerze mówiąc,
Chcesz skorzystać z talizmanu pewnie. Mhm.
eee, tak, lepiej teraz niż później. Przerzucimy tą dwójkę na czwórkę. Okej, w sam raz. Dobra, to żeby się teraz nic nie pomieszało.
Już skorzystałam z Dispela.
Czwórka.
Na szepty bogów Damiana, które mu wyszły.
Okej, i yy, zaczniemy od tych Liagulian,
Wyszłyby. Mhm.
którzy będą chcieli się pomodlić o przerzuty trafień, tak na wszelki wypadek.
Dobrze.
No i chłopaki, co będziecie potrzebować? Co będziecie potrzebować? Jesteście wierni? Macie ósemkę? Nie wymodlili.
Okej.
Yy, czyli będą bić po prostu. To jest dwa, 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 dwa.
Crazy.
Mhm. Dwa mniej.
Tak.
Jest jedynka i jedynka, czyli dwie kostki mi dojdą dla jedynki.
Dobrze. Siła trzy kontra twardość trzy, czyli równo.
Idealnie, na styk.
A. Hejka. <laughs> Okej, zatem w dzisiejszej bitwie, w trzecim scenariuszu kampanii Skarby Ma'tangi, niestety zostałam zmiażdżona przez armię Arox Damiana. Tutaj są moje straty oraz tu. <laughs> Ci Repsolianie tak naprawdę byli kluczową jednostką, ponieważ trzymali relikt.
A scenariusz e, dotyczył tego, że należało zniszczyć dwadzieścia podstawek wroga i trzymać swoim oddziałem relikt.
Mogę się wciąć?
Tak, oczywiście.
Zdobyć ilość punktów krwi zależną od punktacji. Jeżeli gralibyśmy ten scenariusz na przykład na tysiąc plus, tak, to już wymagane byłoby zdobycie trzydziestu punktów krwi i trzymanie reliktu.
Tysiąc punktów. Dobrze, graliśmy to na siedemset pięćdziesiąt, dlatego też mowa o dwudziestu punktach krwi i trzymaniu reliktu. Mój oddział próbował się tutaj za wszelką cenę wycofywać, miał przy sobie grupę dowódczą, więc chodził krabem na tyle, na ile mógł. Niestety oddział uświęconych wcześniej, który stał tutaj, pomodlił się o zwinność, ruszył się na dwadzieścia centymetrów do przodu, więc w bardzo krótkim czasie, właściwie w jednym ruchu, diametralnie, dramatycznie się zbliżył. <laughs> Ja zaszarżowałam Dezaurosem, więc powstrzymałam na chwilę ten oddział. Niestety oddział Reptilian wszarżował w oddział Repsolian. Na początku pokonali siedem i pół podstawki, zdobyli, czyli tutaj jedna podstawka Repsolian pozostała, ale niestety w fazie bohaterów Damian miał świetny rzut, wygrał inicjatywę w fazie bohaterów, udał mu się rozkaz na Reptilian i ta podstawka zeszła, przejął relikt, a jak widać już dawno jest po dwudziestu punktach krwi. I tak też ta bitwa przebiegła. Jakie mam wnioski jeszcze dodatkowo? Otóż tutaj, jak widzicie, jest lasek. I ja tym laskiem, zamiast pójść sobie oddziałami w tę stronę, żeby walczyć, poszłam tu Dezaurosem, zablokowałam sobie dwa oddziały i tak naprawdę przez trzy cztery cykle one tutaj nic nie mogły zrobić. To jest podstawowy taktyczny błąd z mojej strony. Nie wyszły mi też dwie szarże, więc miałam mega pecha. Ale poza tym bitwa mi się podobała, chociaż naprawdę nie było to proste. Ale jestem zadowolona, bo wiem, czego nie mogę robić następnym razem.
Także z mojej perspektywy to przede wszystkim rzecz, którą, o której powiedziała Tatiana, czyli kwestia szerokiego rozstawienia i puszczenia części oddziałów po jej prawej flance, gdzie tak naprawdę, no właśnie, towarzystwo trochę się blokowało i nie mogło dojść, co zdecydowanie dało mi wolną przestrzeń do oddychania. Druga kwestia, w moim przypadku to było tak naprawdę trzymanie głównych bohaterów w konkretnych punktach i agregowanie wielu umiejętności w jednym miejscu, czyli w tym przypadku grupy dowódczej, mistyka i czempiona natury, żeby jak najbardziej zwiększać tempo poruszania się poszczególnych oddziałów. I tak akurat właśnie ostatnia szarża tutaj z Reptilian w Repsolian to była sytuacja W której mieliśmy dodatkowe centymetry zasięgu od czempiona natury, od mistyka, który po, za nich pobiegł, i jeszcze grupy dowódczej, która się tutaj ustawiła.
Tak.
Także możliwie, możliwie jak największe podkręcenie tempa danego oddziału.
Tak.
No w ich przypadku jeszcze zwinność.
Mhm. A to, co też zauważyłam faktycznie, kiedy grałam z Damianem, to zawsze Damian trzyma bohaterów blisko oddziałów i blisko siebie. Ja tak się śmieję, że oni się przytulają. No na tyle, na ile mogłam, powstrzymywałam to, co się tutaj działo, ale, ale tak naprawdę uważam, że gdyby tutaj nie został popełniony błąd i gdybym nie zblokowała sobie dwóch oddziałów, tylko bardziej skierowała je tutaj, gdzie działy się główne wydarzenia, mogłaby się ta bitwa potoczyć inaczej, chociaż niekoniecznie, bo tu znowu wszystko jest kwestią rzutów. Ale zdecydowanie twoi bohaterowie do, dobrą robisz robotę, ustawiając to wszystkich blisko, przez to się wspierają, a ja czasami rozdzielam ich i to, to nie polecam nikomu tej taktyki.
No cóż, niedługo pewnie i Wam dane będzie zagrać tę kampanię. Bo tak jak powiedziałem, gdzieś tam wcześniej no, zbliżamy się do końca testów.
Tak. Tak, dokładnie. Jakby co, to chyba wszystkie przegrałam. <laughs> Tak mi się wydaje.
Nie, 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 wpadały jeszcze remisy.
Tak?
Tak.
Okej. Dzięki za pocieszenie. W każdym razie dziękuję Ci za grę.
Dzięki.
No i spotykamy się prawdopodobnie jeszcze w ten piątek, żeby rozegrać ostatni scenariusz.
Mhm, dokładnie.
Dzięki.